Dzisiaj krótki poradnik, jak stworzyć cokolwiek. Na przykładzie niesamowitej animacji, którą dzisiaj odnalazłem w sieci. Animację na dole, pod moim filmikiem znajdziecie link. I zawsze chciałem tworzyć animację w jakiś sposób i teraz powiedzmy, że jestem na drodze, by w końcu je zacząć robić. Uczę się programów i tak dalej, i tak dalej. Mam zamiar do końca roku, tak jak wam powiedziałem, jakąś animację stworzyć. Tylko jak się za to zabrać? Metoda jest bardzo prosta. Już raz ją wykorzystałem przy tworzeniu mojego wideobloga, znaczy przy tworzeniu mojego show. Bierzemy coś, co nam się podoba. I z reguły jak znajdziemy to coś, co nam się podoba, a jeśli nie będziemy posiadali tych wszystkich umiejętności, jak daną rzecz stworzyć, to będzie nam się podobało w niej wszystko. Więc bierzemy coś takiego i staramy się stworzyć coś bardzo, bardzo podobnego. I zaraz mnie zapytać, Marco, ale przecież to jest kopiowanie, to jest kserowanie. I tak, i nie. I bardziej nie. Dlatego, że w momencie, kiedy będziemy się uczyć tych umiejętności, żeby stworzyć coś bardzo, bardzo podobnego, nauczymy się narzędzi i nagle zaczniemy dostrzegać, co w danym wzorze nam się nie podoba. I wtedy jak dostrzeżemy to, co nam się nie podoba, to to zmienimy. I powstanie coś zupełnie innego. Z reguły wychodzi coś zupełnie innego, bo zawsze wkładamy ten kawałek siebie. Poza tym jest zawsze też coś takiego pocieszającego, jak widzimy jakąś genialną pracę. Za tą pracą stoi człowiek. Taki sam, dokładnie taki sam jak my. On był w stanie to zrobić? To my też jesteśmy w stanie to zrobić. To tyle niedzielnych <laughs> mądrości z internetu. A co wy myślicie na ten temat? Jak coś stworzyć waszym zdaniem? Napiszcie w komentarzach na dole. Do zobaczenia jutro.